Dobra. Zagramy sobie w takim razie po stronie Agaty. Agaty i proszę bardzo, tutaj w tym mamy sobie oczywiście jakieś, możemy sobie wybierać różne rzeczy, mamy oszczepy, mamy proce, kusze i, i łuki. Ja wybrałem sobie łuk i weźmiemy sobie krótki łuk. E, pogramy sobie łucznikiem w takim razie. No i weźmy sobie strzała z grotem, bo tu mamy oczywiście różne rzeczy, zobaczcie, jakieś tutaj te, te przedmioty, mamy różne klasy, ale spróbuję właśnie tym łucznikiem zagrać. A, strzała z grotem, dobra, wybieram sobie łucznika. Zobaczmy, czy ja mogę ten, czy ja mogę się... A, odrodzenie za jedenaście sekund, czyli to jest jakieś oblężenie na zamek, zobaczcie. Jesteśmy na podgrodziu i tutaj czerwoni atakują, czyli my jako zakon Agaty musimy bronić tutaj. Okej. Dobra, lecimy w takim razie. Jesteśmy na zamku, trzydzieści pięć strzał. Holy shit. O nie! Okej, dobra. Jako, jako łucznik będziemy musieli bronić naszych, naszych... Ja i mój, mój... Dobra. A z kosą będziemy biegać szybciej. A co to jest? Jaki ładny zamek, okej. Mamy tu jakiegoś gościa. Oż ty kurde, gnoju. O, dostałem w gardło! O! Dostałem w gardziel. <laughs> Za Agatę. Dobra, zaraz zobaczymy. Ten też koleś dostał, zobaczcie, w ramię. Uwaga. Ktoś tam jest tutaj? Nie, po, po, poczyścili ich tutaj. A, czyli musimy bronić tutaj, to jest jakiś ksią-, księcie tam? Prevent Malik Rescue. A, bo my wieszamy chyba kogoś, tak? Czy co? Aj, nie chciałem strzelać do swoich, wiecie? O, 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 o. No nie wierzę, nie mogę trafić w niego. Wow, jak ich napierdala. Nie mogę trafić w nikogo. O, dostał! Nexos skasował. Dostał. A ten, ten łuk krótki jest na taki bliski dystans bardziej w sumie. Dostał. O, shit, trafiłem jeszcze za, za śmierci go. A, czekajcie.
Dobra, musimy, musimy tych łuczników tam pozestrzeliwywać. Dostał? Nie dostał. Muszę poskilować sobie jeszcze strzelanie ogólnie. O, dostał ktoś tam! Skasowałem go. Dobra, pokasowany, pokasowany. O, oh shit! Aaaa! Ała! O, dobra, połatał mnie. Nexos, kurde. Skilli używaj, nubie. Chimera shot. <laughs> Bez Winteta. Okej, dobra, powiem wam, że... Wow, jak, jakie on robi uniki. Kurde, jak żmija dzika. Harry West. Wiecie co? Ja bym sobie zmienił tutaj w sumie, w sumie rozłożenie mojej klasy. Change class. I tutaj bym z tego krótkiego łuku zmienił sobie na, na łuk zwykły, wiecie? Na łuk długi. Strzała z grotem. Mm, bym sobie te strzały. Okej, w ten sposób. Dobra. No teraz jeszcze będziemy musieli sobie ten tutaj ogarnąć to, ale, ale ci czerwoni tam nam się wbijają, kurde, powoli. Dobra. Ja pierdzielę, jak oni się tu drą! Zamknąć mordę! Dobra. Okej. Oni tu będą włazić, czy nie? Aj, swojemu strzeliłem! O, dostał! O, dostał znowu! A, rzuc rzucają we mnie nożami! O, penisy. Wow, blokują tarczą, blokują tarczą. Ogień zaporowy! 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 A, <laughs> nie! A, nie mogę wejść na te, kurde! Oj, pozbyli mnie głowy. Pod C mam darcie mordy. Dobra, będziemy drzeć mordę, to jest dobry pomysł w ogóle. To jest mega dobry pomysł, żeby podrzeć sobie pysk w trakcie. <gasps> Ratują kogoś tam już. Oh shit. A, widzicie? Bo tu je jest ktoś ten. Jak on drze pysk! Zajebiście. Co oni robią? Czemu się napierdalają? O! Jak dostał strzałą! Nie, myślałem, że swojego trafiłem. O kurde, strzeliłem strzałą niepotrzebnie. Ała! Nie, trafiłem swojego! Dostał.
<laughs> Swojego zajebał! <laughs> Ale debil! Dostał! Aj! Dostał! On ten z kuszą tu wbiegł. Co ten koleś tam robi? Czekajcie. Gdzie on wybiegnie? O, tu się biją. Co oni tam robią? Aj, myślałem, że go trafię. Aj, dobra, zabiliśmy. Oni tu już są. O nie! O, Jezus Maria. Dostałem nieźle. Zmień speka. Dobra, spróbujemy sobie może jakąś ten, change class. Może za... E, change class, czekajcie. Spróbujemy sobie może tym, tym halabardnikiem, czy jak to tam było. On był całkiem spoko. Jak się napierdalają. Dobra. Z dwuręcznym mieczem! Do boju! O, no, no. O kurwa, jak mi zajebał. Uratowali go. Przegrana, przegraliśmy. Nie pierdol. What? Tak szybko? No dobra, może zaczniemy sobie od, te, od ten. Dobra, mam trzy kile siedem, ten, trzy kile cztery dedy, spokojnie. Pikinier Nexus, kurde. Pikinexos, kurde, pi, Pikinexos. Dobra, nie, pogramy sobie z mieczem dwuręcznym, wiecie? Tak mi się wydaje. Nie, całkiem spoko jest gierka, ej, to mi się całkiem podoba. Zaraz, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać oczywiście na początku. A, wejdźmy sobie do zakonu Masona, może tym razem będziemy atakować. Weźmiemy sobie znowu tego halabardnika. Gra rozpoczyna się za osiem sekund. Dobra, czyli startujemy w jakiejś wiosce najwyraźniej, która została splądrowana, tak? Jesteśmy na podgrodziu i wchodzimy na zamek. Włącz sobie widok z trzeciej osoby. Ja, ja nie wiem jak, jak to te, ten, ten... Nie wiem, jak się włącza te widoki z innej osoby. Czy gdzie to jest? Tutaj? Jest, biegniemy! Dobra, lecimy. Nice! Boom! O! Skasowali gnoja.
<laughs> Spadł! Żyje, przeżył. Dobra, powoli wchodzimy gdzieś tu na zamek. No chyba cię pojebało, ty! O, zabiłem go! Zrzuciłem typa. No kurde, strzela ktoś tam z tego. Stąd ktoś strzelał. Ja mogę otworzyć drzwi? Uwaga. Chyba nie mogę. O, shit, pozbawili mnie głowy. Nie no, ręki w sumie, to moja, moja, wiecie. A tutaj nic nie ma. Okej, złożymy sobie na dół. Lecimy. Ej, ale tam jednego kurde tak ostro skasowałem. To jest trochę trudne, żeby tak się przyzwyczaić do, do tego tutaj. Tego strzelania całego, kurde, i siekania. No, gdzie są healerzy? No właśnie, gdzie mój healer, kurwa? Wow, jak, jaki koleś jest ten. Dobra, lecimy. Oh yeah, growling. A! No nie wierzę, zabił mnie, co za szmaciarz. Nie umiem jeszcze tym grać, kurde. Wyobraź sobie, jak w studiu nagrań odbywali te krzyki, no. Znaczy, wiesz, to, to jest fajne całkiem, szczerze mówiąc. Taka gra aktorska to też jest sztuka, nie? Żeby, żeby takie krzy krzyki brzmiały autentycznie. A tutaj całkiem dobrze one są odegrane. Dobra, wjeżdżamy w tych typów tam. Ja, Sir Nexos Timoteo Montegablo. Wow, oni strzelają z jakiś ty. O kurwa. Wow, z bełta. A? Wow, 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 co ten koleś napierdala z oszczepów. O kurwa. Aj, aj, aj. No nic mu nie zostało H P, nie umiem tym walczyć, kurde. Przejebane. Mam nożyk jakiś szybszy. Mogę mu w sumie siekierą tu zajebać w mordę. No ale dobra. Czyli co my tu musimy zrobić? Co oni się leją? Oni sami siebie biją? Dobra, spróbujemy. Ej, ale, ale tam nieźle temu gościowi przypieprzyłem. Gdzie oni są? Gdzieś tam u góry chyba.
Aj, no nie wierzę, nie umiem, nie umiem tak jak oni. Oni wpakowują się tutaj, niektórzy gracze, którzy są dobrzy tutaj, wpakowują się, oni machają jak pojebani i zabijają wszystko dookoła. Ech, ale to, to wiecie, to niektórzy gracze, nie, to na pewno nie ja. Ta, tarczownika nie rozwalić, no właśnie tak, tak sobie pomyślałem. Nie wiem, jak tutaj się skacze, żeby do kogoś dopieprzyć. Już nie pamiętam, bo to tam nie było do końca tak wytłumaczone dobrze. O shit. O! Skasowałem mu nogi. Jak oni napierdalają tam. Aha. Oh, nice! Oh shit! Oh shit! Oh shit! O, jakiś tarczownik. Jakiś tarczownik, wycofajmy się, wycofajmy się. Nice, ale dobrze mu zajebałem. No, nieźle. Dobra, oni oszczepami tam rzucają. O! Ło, co mi się dzieje? O! Dostałem... Widzieliście, co ja dostałem? Dostałem bełtem. O, ale tam na niego jeszcze czekali w sumie. Aha, bo to są reinforcements takie. Glonek tu się napieprza. Jakiś. Jaka ten? Ebola. Czemu oni się zabijają durnie? To moi byli? Lecimy, lecimy, lecimy. <laughs> Dobra, skasowałem typa. Strzela z tej balisty pojebany. O. <laughs> Tu jestem dalej! <laughs> O, yeah! No.
O kurwa, mać, strzela do mnie z balisty. A we dwójkę, dawaj, dawaj, we dwójkę, we dwójkę go. Mizerny rycerzyku! Przygotuj się na śmierć! O! Yeah! Jak się cieszę, jak małe dziecko. No kurde, zajebiste to jest. O! O! Ja pierdolę, co to jest? Jakaś abominacja ludzka. O kurde, o kurde. O, że się wjebałem w niego! O, <laughs> straciłem głowę! O, ale w nich się tam wjebałem na ostro. Eee. Musisz, jeżeli chcesz, żeby było więcej ciał na planszy, to musisz ustawić ragdoll w opcjach na sto. A no właśnie, muszę się pobawić jeszcze opcjami, ale ej, zajebiście mi szło. Co za popierdol. Team killuje. Nice. Ale, ale powiem wam, że to jest rozpierdziel tutaj z tym tym. Trzeba będzie na arenie pograć trochę, wiecie? O kurwa, dostałem już. No, wiedziałem, to, to pewnie ten rycerzyk śmierdzący napierdziela we mnie. Ech. No nieźle, nieźle. Ta gra jest, ta, ta gra jest płatna, nie wiem ile ona kosztuje. Co się dzieje z tymi truchłami? Jak, do, jak dostaje się bełtem y, z tego, z trebusza, no to tak jest. A! No what the fuck, broniłem się! Ugh. Moje uszanowanko, cześć, cześć ludzie. Ta gra jest cudowna, jest niesamowita. Fajny, fajny tutaj klimat jest tego, tego całego, wiecie, to tak... Dobra. Przegrana, naprawdę znowu przegrałem? <laughs> Zajebałem typa na pięści. Co to ma być? Czemu ja z pięściami tylko napierdalam? Ja pierdzielę, przegrałem! What? Można ze mną zagrać? Można jak najbardziej. Wiecie co? Ja bym sobie pograł na mapie Koloseum, jest ona zajebista, powiem wam.